Cześć Boże, witajcie, kochani, słowo, którym dzisiaj się modlę, to zejdź prędko. Zawsze poruszał mnie ten obraz, kiedy Jezus zauważył tego biednego Zachołusza na, na, na drzewie i, i prosi go, żeby se, zszedł z tego drzewa, nie, bo chce się u niego zatrzymać. Natomiast nigdy, tak jak dzisiaj, nie przemówiło to, to drzewo do mnie. Które uświadomiło mi, że ja w moim życiu wiele razy mogłem być w sytuacji, w której, będąc na jakimś drzewie, nie mogę spotkać się z Jezusem, jeśli oczywiście ten by mnie nie zauważył i nie sprowadził na ziemię. Dlatego dzisiaj modlę się tym słowem i pytam Panie, jak nazywa się to drzewo, na którym jestem, i z którego mówi, żebym zszedł prędko. Zejdź prędko to znaczy zejść natychmiast zejdź od razu z tego drzewa które nie pozwala mi spotkać się z tobą w sposób bezpośredni nie pozwala mi zaprosić ciebie do swojego domu to drzewo które z jednej strony sprawia że patrzę na ciebie z podziwem a z drugiej strony przechodzisz obok no i możesz pójść dalej jeśli we mnie nie będzie decyzji by z tego drzewa zejść zejść na ziemię i spotkać się twarzą w twarz, spotkać się w moim domu, w moim sercu. Dzisiaj chcę ponazywać te drzewa, zejść z nich prędko i zaprosić Cię, Jezu, do swojego domu. Życzę tego sobie i Wam, kochani. I niech, nam, niech nas błogosławi na to spotkanie Bóg Wszechmogący, Ojciec i i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Błogiem. Do